Witam. Nawiązuję do poprzedniego mojego filmiku, gdzie zapowiadałem, że powiem, poradzę, <laughs> pocieszę, jak to będzie, kiedy się znajdziemy w P R L-u dwa. A niedługo się znajdziemy. I właśnie najpierw w skrócie, dlaczego uważam, że się znajdziemy, a potem moje dobre rady. Bezcenne, bo przecież ja się w P R L-u wychowałem. No więc to, że idziemy, kurtynka, nie żelazna kurtyna, nie powiem, nie będę przesadzał, ale taka plastikowa kurtynka powoli zapada, bo Kaczyńskiemu, temu naszemu wodzowi, niechcianemu przez połowę Polski, ale ukochanemu przez drugą połowę Polski, po prostu jemu chodzi dokładnie o to, żeby się wyzwolić z jakichkolwiek zobowiązań wobec kogokolwiek. Ludzie zaczynają tłumaczyć, a nie, to jeszcze nie, on, on przecież tylko tak mówi, że, że nie chce honorować, prawda, on nie mówi tego, ale jego podwładni mówią, że nie, że nie honorują takich, owakich tam nakazów, praw Unii, Unii Europejskiej. To wszystko powoli jest celowe, to nie jest przypadkowe, to nie jest tak, że o, jeszcze tutaj tych tylko parę dopiero jest takich kontra, kontra Unii Europejskiej, ale jeszcze nie, nie sto procent kontra. Nie, to jest tak, ma być po trochu, kropla drąży nawet opozycyjną skałę. A, ta opozycja. No dobra, ale teraz dlaczego, dlaczego ten P R L będzie miał miejsce? Oczywiście chodzi mi o tą połowę Polaków, którzy kochają naszego <laughs> wodza, nie wiem, na kocie, okrakiem. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że dostają od niego posady, oni, rodziny, po ciotki, po wujki, po, po, po cholera wie kto. No naturalne. Wszyscy ludzie kierują się swoim osobistym, prywatnym i przeważnie bytowym dobrem. I tak być musi. I tak było zawsze. Druga sprawa. Nikt nas nie obroni. Absolutnie nikt. Żadna Unia Europejska. Żadne jakieś osobne narody, Stany Zjednoczone. Też nie, po prostu nikt, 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 nikt. Jesteśmy zdani tylko na siebie. Tak jak zawsze. Za czasów zaborów ludzie stulili uszy i po dziesięciu, dwudziestu, pięćdziesięciu, siedemdziesięciu latach szło na okrągło, y, współpraca Polaków z Rosjanami, okupantem, Ludzie się żenili, kochali, kumplowali, handlowali. To wszystko było pomieszane. Tam, tam nie było żadnej opozycji. Te powstania jakieś robione przez jakichś tam takich inteligentów, jakichś zwariowanych. Chłopy ich cepami przytłukli tylko potem rannych na jakimś tam śniegu styczniowym czy, czy w listopadowym też. I teraz następna sprawa. Następna sprawa. To, to, zaraz, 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 o Jezu, aż z takich nerwów to, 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 to gubi mi się wątek. Następna sprawa, nikt nam nie pomoże, tak jak w trzydziestym dziewiątym roku Anglia, Francja, a Stanów Zjednoczonych, to tam jeszcze nie mieliśmy takich zakumplowania takiego się z nimi, ale tamci mieliśmy podpisane pakty o nieagresji, wzajemnej pomocy i tak dalej, i dalej. Ha, nic z tego nie wyszło. Nic. W trzydziestym, w czterdziestym piątym roku Jałta, no to już wtedy Roosevelt, prawda, Churchill, Churchill, tak, tak, Churchill, no i Stalin też sprzedali nas, Boże Święty, co, co ich to obchodziło, że pół Europy będzie pod, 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 pod bucikiem Stalina, no to co? Nie mamy liczyć, w ogóle nie wolno liczyć na nikogo, trzeba liczyć na siebie. A teraz jak my, ta, ta, ta tylko jedna połowa, no to już powiedziałem, nie będzie się yy, srożyła, nie będzie się jeżyła, nie będzie yy, jakoś tam walczyła czy coś takiego, dlatego że interes prywatny, posadki, różne tam dobrodziejstwa, które władza to jest potęga, władza państwowa to jest coś niepokonanego i to w dodatku, jeżeli są pokonani, ta władza, jeżeli jest pokonana, to jest przypadek, zbieg okoliczności. Bywają takie w historii. No, takim zbiegiem okoliczności była Solidarność, chociaż tym też jest skomplikowane. Ale teraz powiem coś o sobie. O sobie w czasach wczesnego P R L-u. Niby moja rodzina, my wszyscy zabrali nam wszystkim masę rzeczy, byliśmy tą tak zwaną czarną reakcją. Nikt poza jednym Maćkiem Nasierowskim nie był w partii. Ale jednak, jednak powoli my też wsiąkaliśmy. Pamiętam, jak było otwarcie trasy W Z. <laughs> No i poszliśmy, mama, tata, ja, gdzieś zdjęcie jakieś teraz niedawno znalazłem, no bo to fajne jest, kiermasze, jakieś zabawy ludowe takie. No też było przyjemnie popatrzeć, kupować książki, a poza tym nawet na tych różnych kiermaszach to można było takie tak zwane deficytowe towary <laughs> rzucali.
No i też można było kupić, ja pamiętam na jakimś takim, ale to nie było ani kiełbasy tam nie było, ani, ani jakichś proszku, proszków jeszcze do prania w ogóle nie było. Nie, były, ale jakieś takie, y, tylko była, co tam wtedy, a wiem, grafiki, ja kupiłem sobie grafiki Neumann hiszpańskiej takiej, ale też, też w Z M P nie byłem, czerwony, czerwonego krawata ani zielonej koszuli nie nosiłem, ale, ale jednak no, wtapiałem się w to życie P R L-owskie, bo nie ma innego sposobu. Nie można żyć w jakimś, w jakimś zbiorowisku, nawet tylko do połowy, a wtedy to było trzy czwarte. Dlaczego trzy czwarte? dziewięćdziesiąt procent na, na, nawet było po prostu za tą P R L-owską, komunistyczną władzą. Bo to był gigantyczny awans społeczny. I chłopi, dzieci chłopskie, dzieci robotnicze nagle dostawały, dostały potężne prawo do nauki, do kultury. Przecież kultura to był, <laughs> może to był taki, taki wytrych do dusz, dusz polskich, które chciało się złowić na wędkę, ale, ale było to tak. Także ja uważam, że nie ma żadnych szans, absolutnie żadnych szans, żeby nie stało się tak, że PiS będzie rządził i następną kadencję, i pewnie może nawet jeszcze następną. Dlatego, że odcięci, niekoniecznie formalnie od Unii Europejskiej, po prostu będziemy we własnym piekiełku. Ale w tym piekiełku nawet anioły, ja nie mówię, że opozycja i ci, którzy są przeciw władzy, to są aniołami. Nie, nie, nikt nie jest aniołami, ale w każdym razie ta część się ugnie. Ugnie, da się kupić stopniowo po troszeczku i tak dalej, i tak dalej. Ja pamiętam z mamą na przykład przejeździłem na wystawę, wystawę ziem odzyskanych do Wrocławia, no przecież takie pomnikowe, propagandowe zjawisko. <laughs> No to tak być musi, tak być musi. Ale ja chciałem opowiedzieć o innych takich mm, okolicznościach, kiedy radością było, o, idzie ksiądz tutaj do nas. Nie przeszkadzamy?
Nie, spokojnie.
Tak? Dziękuję bardzo. <laughs> No tak. Ja chciałem właśnie opowiedzieć o takich prywatnych um, okolicznościach, które, które jakoś no, łączyły nawet y, czarną reakcję, czy dziecko czarnej reakcji, którym byłem ja, z tą no, władzą rządzącą, obrzydliwą, paskudną. To były przyjemności takie prywatne. Ja nie, nie chcę mówić, bo to papier toaletowy słynny, zdobyć papier, no na pewno szczęście, taki Potężny obwarzanek yy, zawieszony na szyję, no to i piękne, i jakieś słodkie po prostu. Ale zdobywanie, zdobywanie takich wartości materialnych jak lodówka. No, więc to jest taka charakterystyczna, o, będzie trochę opowieść. Ja już byłem wtedy, w, no w takim kolegowaliśmy się, no taki związek był, <laughs> prawda, no nie, nie, nie młodzieżowy, no nazwijmy to młodzieżowy, z Mietkiem Gajdą, moim takim partnerem, jakby nie było. No ale nie mieszkaliśmy nigdy ze sobą, a ja akurat w, w tym swoim mieszkaniu nie miałem lodówki. No nie miałem. A ja byłem już aktorem wtedy, tuż po szkole, jakoś niedługo po szkole. Mietek już był dwa lata dłużej po szkole, on był zresztą dużo sławniejszy był, więcej grał w teatrze i taki komik był. Także <laughs> kiedy poszliśmy do tego pedetu, a dlaczego poszliśmy? Pedet na Woli, na Woli. Dlatego, że Mietek słyszał, że tam ekspedientem jest tak zwana pedeciara. Pedeciara, czyli jakiś chłopak taki, chłopak zresztą taki <laughs> chłopak z awansu społecznego, z wiejskiego awansu, no który, jak sama nazwa wskazuje, pedeciara, no był gejem, ale ukrytym gejem, nikt tak, oczywiście nikt o tym jawnie nie mówił. No ale poszliśmy, poszliśmy. On oczywiście poznał Mietka, <laughs> okazuje się, że chyba i mnie poznał. No ja grywałem wtedy w telewizji sporo, w teatrze też, no ale, ale nie, Mietek był zdecydowanie sławniejszy i myślę, że nawet był lepszym aktorem ode mnie, bardziej sprawnym, bardziej takim yy, wszechstronnym. No w każdym razie, no on miny takie robił, ale właśnie tak, ja patrzyłem z boku, właściwie się nie, nie wcinałem, Mietek taki wygadany bardzo, więc on tamtego, no i ten taki miny robił, giął się bardzo, ale że chętnie, że to jak tylko przyjdzie transport, no to on odłoży tą jedną lodówkę, prawda, żebyśmy przyszli i, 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 i tego. No ale tak trochę strzykł okiem na mnie, ale ja pokornym, no bo gdzie ja właśnie nie, nie byłem zarozumiały, bo nie miałem może na, na, na dlaczego być zarozumiały. Potem w każdym razie on zadzwonił chyba, nie pamiętam, chyba do, do Mietka, bo nie do mnie. No i, i, i odebraliśmy tą lodówkę. No szczęście nieprawdopodobne, Jezu, lodówka, no. No to jest właśnie to szczęście, które czeka nas w P R L dwa. Tego rodzaju, nie mówię konkretnie lodówki, ale tego rodzaju szczęścia będą powodowały, że ta zbuntowana, nienawidząca władzy połowa, czy no mniejsza <laughs> nawet połowa, dużo mniejsza połowa Polaków będzie coraz mniejsza, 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 już wcale jej prawie nie będzie.
No, minęło tam nie wiem ile czasu, w każdym razie ja w tym czasie się grałem w Powszechnym. Grałem wtedy Elżbieta Królowa Anglii Brucknera, to była taka właśnie o tejże królowej, prawda, ten, który to szesnasty czy piętnasty wiek, nie, szesnasty chyba. No, sztuka kostiumowa, sami prawie mężczyźni, no i królowa Zofia Tymowska, żona reżysera Henryka Szletyńskiego, grała tą, tą. Ja grałem tam tylko jedną scenę miałem i <laughs> jest to śmieszne, ale tam koledzy i wszyscy mówili, że ja byłem tam najlepszy, ale dlaczego byłem najlepszy? Dlatego, że Henryk Szletyński, reżyser, był okropnym nudziarzem i takim perfekcjonistą. I zanudzał, zamęczał na dziesiątkach, dziesiątkach prób aktorów, aż po prostu oni już przestali być jacyś, <laughs> nazwijmy to w cudzysłowie, naturalni. Natomiast ja wtedy w jakimś tam filmie grałem i także film mnie kupił, kupi-, wykupił mnie z prób do Elżbiety i ja nie brałem udziału w próbach w ogóle, tylko potem trzy próby miałem ze Szletyńskim w domu u, u niego, z, z jego żoną, panią Tymowską, Zofią. I potem od razu już premiera i tak dalej. Także nie byłem wymęczony, a zresztą wdzięczna to była scena. Byłem młodym, był, byłem ja młodym, ale grałem jeszcze młodszego strażnika gwardii tam królewskiej, kiedy Walter Raleigh chyba się wszczął bunt, chyba, chyba on, no ten taki główny kochanek jej, który się jakoś tam właśnie zbuntował. No i, i, i ja z gwardią jakąś wtargnąłem, żeby aresztować królową. No, byłem ubrany na różne odcienie błękitu. Henio Pałyga, kostiumolog, właśnie zawsze mówił mi, no biedny Henio popełnił samobójstwo. Nie, nie z mojego powodu, ale chyba z tego powodu, że się ożenił, nie powinien się był żenić. Bardzo szybko wyskoczył, pod, chyba z okna wyskoczył jakoś tak. Ale zawsze mówił do mnie, Jurek, ja ciebie będę ubierał zawsze w błękity. No dobrze, Heniu, dobrze. No i gdzieś tam w błękity sam się udał, a ja zostałem bez błękitów. No ale na razie ciągle jestem jeszcze na tej scenie. Jestem, aż aresztuję tą królową. No świetnie rzeczywiście chyba wyglądałem. Co zresztą zależało, zabawne. Czy miałem skręcone włosy w loki, czy nie miałem. Większe brawa, <laughs> twierdziła pani Zofia Królowa, były, kiedy, kiedy miałem włosy zaondulowane, a kiedy jakoś tak nie chciało mi się, to, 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 to podobno mniejsze te brawa. No ale ta moja naiwność, tak, bo <laughs> bywałem naiwny na, na scenie czy, czy na ekranie, jakoś widocznie była taka podobno z niej No nie chcę chwalić, ale podobno jakoś tam zniewalająca, no bo to ja mówiłem, tak wchodzę i widzę tą królową, mówię, wasza królewska mość. I, i, i ja ją mam aresztować, ale onieśmielenie moje takie mm, majestatem królewskim było, było no, jakieś takie, podobało się widzom. No nieważne. Ja miałem tam jedną scenę i, i niby trzeba było do ukłonów wychodzić, ale nieraz udało mi się nie wychodzić do ukłonów i wychodziłem wtedy w połowie sztuki, bo już nie miałem więcej do grania nic, no na tą Pragę, takie teatr powszechny, wiadomo, a wtedy, no nie, już nie wiadomo, no syf zupełny, jakieś takie te, te, te rudery naokoło, ten brud, ta ciemno, ciemność, czy ciemnota, nie, może nawet nie ciemnota, ale ciemność jakaś taka syfiasta. No ale <clears throat> no nie da się ukryć, że no chciałem z, czasami, a może nawet nie czasami, zrobić jakąś taką znajomość. No bo z Mietkiem to już tak nie, nie, nie było już tak, tak za blisko. A poza tym no, widocznie jestem jednak sporo, sporo we mnie samca, niewiernego samca. Także jakoś tak sobie tam wychodziłem i tak patrzyłem, a może ktoś idzie, a może ktoś mnie zapyta, czy mam ognia. <laughs> I rzeczywiście, rzeczywiście podszedł do mnie jakiś młody człowiek, taki właśnie w, w stylu takiego, no, gombrowiczowskiego parobka. A ja wtedy, Mietek, Basia Witek-Swinarska, z którą też tam romansowałem, <laughs> nawet nazywali mnie paniczem. A Mietek znowu, no to on był z proletariatu, taki amor proletariacki z Pragi starej. Także no było to dosyć... Nie przeszkadzamy, mam nadzieję.
No, a my nie? Ale bardzo ładnie wyglądacie.
Tak, miło nam tutaj w takim zaciszu.
Tak, tak. No.
O, dobrze, dobrze, że, że nie w tym następnym momencie, kiedy zacząłem mówić, prawda, o tym, po co ja wyszedłem, za kim ja się oglądałem. Aha, on już, już podszedł do mnie. No już podszedł. Podszedł do mnie i, i nie, nie poprosił o ognia, ale czy, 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 czy mógłbym poznać się z panem? Ja mówię, no dlaczego nie? A czy dałby się pan zaprosić na... Ja tu niedaleko mieszkam, na, na kawę. Ja mówię, tak patrzyłem na niego, no tu on parobek w cudzysłowie, ja panicz też w cudzysłowie, no czyli no wszystko się zgadza, jak przynajmniej jak według Gombrowicza. No weszliśmy, on rozłożył tam, prawda, jakieś tam jakąś filiżanki, coś na Targowej mieszkał, niedaleko, w takim okropnym, wtedy takim no zasyfiałym, zasikanym, zafajdanym domu którejś z tych kamienic. No ale tak od kawki Do kawki, od kawki do poduszki, prawda? No i no, nie był zły, no nie był zły, no fajnie wyglądał. Także i tak sobie rozmawiamy, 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 pijemy tą kawkę, już. No i pijemy tę kawkę, no w końcu on rozcięła łóżeczko i wsunął się pod kołderkę, no ja tam też się wsunąłem pod tą kołderkę. I tutaj po prostu mnie zmroziło, bo usłyszałem, co on mówił. No, panie Jerzy, a jak tam lodówka się dobrze spisuje? Jezu Chryste. Nie pamiętałem, jak on wtedy wyglądał. To on, pedeciara. Lodówka, Mietek, wszystko mi stanę. Nic mi nie stanęło, nie, nie, nie. Kompletnie nic. No, więc tak, a, to pan, pan. Nie, nie, dobrze, Jezu, oj, ja zapomniałem, chyba muszę, wie pan, mam jeszcze nagranie jakieś. Wie pan, to niestety, to ja będę już musiał uciekać. Dziękuję za tą kawę, bardzo mi było miło. Tak, dziękuję bardzo, do widzenia. Nie, nie, nie mogę, naprawdę nie mogę. Bardzo mi było miło, ale niestety, kurczę, nikt nam nie daje. Tak, niech dzwoni, prawda? Nie, no ale, ale wyłączę. Już wyciszyłem telefon, już możemy dalej nawijać. No więc po, powiedziałem bardzo grzecznie, bardzo miło temu pedyciarowi, <laughs> no, że już muszę uciekać. Uciekłem, uciekłem, Boże, tak mi było głupio, Jezu. No, życie, życie perowskie, ale, ale ileż przyjemności z lodówki, no. Tutaj taka mała, mała uwaga. Ja nigdy nie, że tak powiem, przez łóżko nie, nie załatwiałem sobie ról. No i tutaj właściwie no, nie załatwiłem, no, lodówka była wcześniej taka niezależna jak gdyby. Ale następna taka przyjemność, to już było jakiś czas później, telewizor kolorowy. Ach, to też początek, a tu już później, koń, końcówka już P R L-u, bo wiadomo, no, masowe, nie masowe właśnie telewizory kolorowe. I tutaj był ogłoszone w prasie, że Heliosy w jednym sklepie na ulicy Grójeckiej, tuż przy kinie Ochota był wtedy taki, taki R T V, taki sklep z takim asortymentem, że będą kolorowe telewizory. Oczywiście każdy marzył o tym, no bo po, po, po państwowej cenie i bez łapówek, bez, bez <laughs> płacenia ciałem własnym, tak jak ja prawie za lodówkę. Także i wtedy pamiętam na zmianę z kolegą moim, z, no więcej niż kolegą, <laughs> staliśmy dwie doby po ten Helios na zmianę, dzień i noc.
I zwycięstwo. Był Helios kolorowy, wbrew, bo ja wiem, przeciwnościom losu, przeciwnościom P R L-u, przeciwnościom wszystkiego. Był, był. Kiepskie były te kolory, jakieś takie sztuczne, ale był. Ileż takich radości, kochani moi, czeka was w P R L-u dwa. Nie wyobrażacie sobie nawet. Prywatne przyjaźnie, przy... kontakty bezpośrednie, nie przez telefon, nie przez internet, dlatego że tam już Pegasus będzie szalał, nie tylko w, w aurze takiej tej naokoło, od stratosfery do, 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 samego, do samej ziemi, ale i w telefonach, i Bóg wie gdzie. I myśli będą odczytywać, także ludzie będą łaknąć do siebie, będą się zbliżać. Nie, nie mówi tak jak ja, nie, ale tak, tak w ogóle, tak przyjacielsko, tak, tak ideowo nawet, wtedy jakieś ideowe się nowe idee narodzą. No i będzie, będzie pięknie, nie martwi się, będzie ten P R L, będzie, dlatego że nic nie wskazuje na to, żeby miał nie być. Kaczyński dąży do tego całą siłą, żeby się odseparować, żeby był Kaczyńskim Hodżą. Hodża to był taki y, despota Albanii, która się zupełnie kompletnie odcięła i my będziemy czymś takim. I jemu o to chodzi, żeby resztkę życia jeszcze, jeszcze być na swoim, wbrew jakimś tam, którzy chcą mu przeszkadzać, coś dyktować, jakaś Unia Europejska, jakieś, jakieś nawet U S A, precz z U S A, dla niego to, to, to w ogóle wszystko jest tylko on, on i jego ta kohorta, i jego ta, te obajtki, te, te nowy jakiś tam teraz jest, okazał się jakiś szef mafii <laughs> w służbach specjalnych, nawet na wysokim stanowisku. No piękne, piękne. Nie martwi się, kochani, damy sobie radę. Chociaż będzie to na bank, będzie P R L dwa, ale wcale nie będzie tak źle. Tylko za kilkadziesiąt lat, ale doczekamy, prawda? Przeczekamy. Te kilkadziesiąt lat znowu minie i to, to już historia tak, tak jakoś ma coś takiego, że, że to z czegoś tam, samo z siebie, z czasu jako takiego pęcznieje ten wrzód, aż pęka. I jak pęknie, no to do nowego wrzodu, prawda, do następnego wrzodu. Także żegnam się, żegnam się bardzo serdecznie, ciepło i wierzę, że będzie, będzie, będzie dobrze, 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 dobrze.